Bitch. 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 Where's my money, bitch?
Chociaż mogłem kupić jeszcze lepsze, ale żeby już tak na początek to kupiłem MTZ tego.
Hajs się zgadza.
Lampy działają.
Jeszcze.
Jeszcze na razie. Bo wiecie, jak Krystian mówił, noc pełna wrażeń, to nie wiem, czy dojadę na podwórko. <laughs> I lampy mogą już przestać działać, czy nie? Jeszcze krowę potrącę, może, przez przypadek. I nawrót.
Jak krowę potrącisz, to 2000 w plecy.
Tak, dokładnie. A gdzie to moja krowa? <laughs>
No i tak 2000 w plecy.
Nie, to moja krowa, nikt ich to nie interesuje.
Będziesz gulił.
Dokładnie. Dobra, orkę dokończymy potem, po odcinku dokończę. A teraz zobaczcie mój nowy nabytek. To jest T25, jak się nie mylę. Teraz sprawdzimy, bo dawno o ruskim nie słyszałem. Tak w realu to ja mam 30, ale... O no, dobra. Mniejsza z tym. Pełny skrypt. O, jak widzicie. Ruskim mi się najbardziej nie podoba, że dachu nie można otworzyć. No właśnie, jak działa podnośnik? Czy ktoś o tym wie? Teraz sprawdzimy w tym. N drzwi, no to drzwi to się N nie otwiera, ale... Dobra.
Pompka.
Wskazy to działają. Więc jest dobrze, ale nie jedziemy w tamtą stronę. Jedziemy i tak w tamtą.
Jaki uważny kierowca.
J maska, lusterka X, O X, lusterka. O, jak sami widzicie, fajnie to wygląda, że tak te lusterka nic nie dają dla mnie. Więc, ale dobra, niech już tak będą. L wycieraczka. O, i działa. Na razie. <laughs> G. M to mniejsze, dobra, to i tak nie działa. Ale właśnie chodzi mi o podnośnik, bo jak wezmę V, to podniża mi na dół. Znaczy, jak ten, kurde. Jak bierę, to bierze mi na dół, wiecie, o co chodzi chyba.
Już by było po światłach.
Są dobre na razie.
Jeszcze.
O, jak widzicie, biegi działają, tylko ręcznie nie działa. Jakby ktoś mógł podeślić mi fajnego ruskiego, co podnośnik jest na myszkę, czy coś takiego. Pojedziemy polem, będzie szybciej. O, jeszcze się szybciej rozpędzam niż na drodze. Widzicie, jakie równe pole. <laughs> Dobra, chwila prawdy, czy wyjadę? Powinienem wyjechać. Ja nie wyjadę. Ja wyjadę, to są świnie, których na razie nie będziemy hodować.
Będzie śmierdzieć.
Ponieważ wolę krowy. Są fajniejsze i tyle sobie.
Przynajmniej mleko dają.
No właśnie, a świnia to mięso da, ale kto mi kupi mięso w tym? O, i jeszcze wam zaprezentuję, jak ten ruski podnosi. No. Co prawda, z kolegą to się śmialiśmy, że głębokie talerzowanie będzie, no ale dobra. O, no i patrzcie się. Ale jakby jeszcze ruski dawał i jakby jeszcze ruski jechał. No, patrzcie się. Tak podwyższyłem, tak obniżyłem. Ale dobra. Maska otwierana. Pompka działa. Jakby nie chciał odpalić. Dobra, żegnam was dzisiaj z mojego trzeciego odcinka. Subskrybujcie, komentujcie i łapki w górę. Mam nadzieję, że dobijemy chociaż do 20 łapek w górę. Żegnamy się. Krystian, pożegnaj się.
Cześć.
Na razie.